Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o sobie. O sobie jako o rodzicu dziecka autystycznego, dziecka niepełnosprawnego, a także o swoich problemach zdrowotnych, gdyż to się jakoś łączy. Ja jestem niepełnosprawny, Kuba jest niepełnosprawny. Oboje bierzemy leki, oboje jeździmy na... musimy uczestniczyć w różnych terapiach, ja w rehabilitacji, Kuba w terapiach, po lekarzach. To wszystko dotyka nas podwójnie, także nie tylko ja z Kubą, ale także ja sam ze sobą. Sytuacja u nas jest taka, że Kubą opiekuje się, zajmuję się głównie ja, dlatego że żona pracuje w fabryce na trzy zmiany, po jedenaście godzin poza domem, więc tutaj no to, no bo dojeżdża to pod Jelenią Górę, więc no automatycznie większość rzeczy spada na mnie, to jest logiczne. Zwłaszcza że od dwóch lat, ponad dwóch lat jestem na zwolnieniach chorobowych, na świadczeniach rehabilitacyjnych. No i druga sprawa, że ja mam prawo jazdy, żona nie posiada, więc wiadomo, że takie wyjazdy gdzieś z Kubą to po lekarzach czy, czy gdzieś, to, to ja realizuję. Ja sam mam problemy z kręgosłupem i to dosyć poważne. Mam zdiagnozowaną trójpoziomową dyskopatię lędźwiową z uciskami korzeniowymi. Jest ona w stanie zaawansowanym, jestem po sześciu operacjach na tych poziomach. Najgorzej jest na poziomie L pięć S jeden, gdzie miałem już trzy operacje i dalej mam uciski korzeniowe, dalej jest przepuklina, osteofity, także tam jest źle. L cztery, L pięć jest podobnie, miałem dwie operacje, dalej są uciski, da-, dalej jest przepuklina, po prostu gdzieś tam genetycznie jestem uwarunkowanie, jest u mnie takie właśnie, że mam być może yy, słabszą tkankę łączną, tak mi powiedzieli w szpitalu. No i tendencję do zwyrodnień, bo pierwsze, pierwsze problemy z kręgosłupem zaczęły się u mnie kilkanaście lat temu, jak w okolicy mojego trzydziestu, w okolicy moich trzydziestych urodzin, gdzie to jest stanowczo za wcześnie, a już u mnie zdiagnozowano. Więc zwyrodnienia plus ciężka praca fizyczna plus dużo, dużo sportu i spowodowało to, że mój kręgosłup nie wytrzymał. Dodatkowo mam podobną sytuację w kręgosłupie szyjnym, gdzie mam ucisk na czterech poziomach, cztery, cztery, cztery wypukliny z uciskiem na, na, na korzenie nerwowe, także tutaj naprawdę jest, jest masakra, że tak powiem. Nogi mi odmawiają posłuszeństwa, pochylanie się, schylanie, dźwiganie, podnoszenie, no to wszystko odpada. No i jedyna aktywność to mogę sobie tylko pospacerować. Takie są zalecenia też lekarskie, że po prostu nic mi nie wolno poza, poza takim delikatnym poruszaniem się. No i to jest, to jest część moich problemów zdrowotnych, które zaczęły się, kręgosłup zaczął się już około dwa tysiące dziesiątego roku. Drugi problem to jest cukrzyca typu drugiego, która gdzieś zdiagnozowano mi około dwa tysiące siedemnastego roku. Teraz ta cukrzyca w ostatnim czasie mocno się nasila. Jest po części efekt brania leków yy, psychiatrycznych, które po prostu jakby nasilają zaburzenia cukrzycowy, no nie wiem, jak to nazwać dokładnie. Więc te cukry mam ostatnio wysokie, a konsultacja diabetologiczna dopiero za miesiąc. Dodatkowo także mam zdiagnozowaną depresję, która się pojawiła u mnie prawdopodobnie w jakiś czas temu, ale zdiagnozowano w, w zeszłym roku. Ale wszystko wskazuje na to, że chodziłem z tą depresją du- dużo, dużo wcześniej. Także zaburzenia lękowe, bezsenność, to wszystko się ze sobą wiąże, czyli, czyli mój kręgosłup, moja cukrzyca i te moje zaburzenia depresyjne to są jakoś ze sobą powiązane. Cukrzyca ma na przykład wpływ na, na psychikę, ale także i na kręgosłup, gdzie osłabia po prostu krążki międzykręgowe. To ponoć znacząco, więc tutaj jestem w tym wszystkim. Ale ten mój stan także jest związany z, z Kubą, no bo jeżeli Kuba ma swoje problemy, no to wiadomo, że rodzic w pierwszej kolejności będzie działał w, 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 do, w, do, w, do, w dobrym, w, w kierunku dziecka, tak? No tak jak ja na przykład, no jeżeli mamy wybierać, kto ma jechać na terapię, no, no, to, no to najpierw jedzie Kuba, tak? Mimo że ja już powinienem dawno zrobić rezonans i bieg do neurochirurga, wszystko prywatnie, gdyż tutaj w okolicy nie ma za bardzo na N F Z możliwości wykazania się, a poza tym tu chodzi o terminy. Więc tutaj uciążliwość jest podwójna, Kuba niepełnosprawny, ja niepełnosprawny i po prostu jak jest potrzeba, muszę siadać w auto, mimo że, że, że nie bardzo się czuję na dłuższą jazdę i muszę jechać do Wałbrzycha, gdzie mamy psychiatrę, do Wrocławia, gdzie mamy panią neurolog czy neurochirurga. Więc tak to u nas wygląda. No, jest to dla mnie bardzo uciążliwe. To też właśnie wpływa na moje samopoczucie psychiczne. No po prostu czuję taką pewną bezradność, czuję niemoc i to ciągłe właśnie przerzucanie, kto, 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 co jest ważniejsze, tak? Kuby leki czy moje leki? Kuby terapie czy moje terapie? No to, to, to wynika z tego, że jestem na świadczeniu rehabilitacyjnym I, i, i te pieniądze nie są za wysokie, a koszty utrzymania cały czas rosną, a koszty leków i leczenia no tym bardziej, tak? Więc to jest dla nas już bardzo mocno odczuwalne. Dlatego też właśnie musimy podejmować decyzje takie, które właśnie no, no nie powinno się takich decyzji podejmować. No, kto, kto ma się leczyć, a kto ma, a kto ma czekać, tak? No wiadomo, że ja w tym momencie jako rodzic podejmuję decyzję, że to Kuba będzie pierwszy, chociaż wiem, że, że ja też powinienem sobie jakoś dać pomóc, tak? No ale niestety no, w tym momencie nas nie stać na to, więc, więc tak to wygląda. Więc mamy tutaj bardzo duże utrudnienie. Żona ciężko pracuje, ja pracuję z Kubą. Tutaj nasz dzień wygląda tak, że rano go odprawiam do szkoły i czekam pod telefonem, bo w szkole dzieją się przeróżne rzeczy i bardzo często do mnie dzwonią, żebym przyszedł po Kubę albo coś wyjaśnił, bo Kuba tam rozrabia, bo Kuba to, bo Kuba tamto. Po, po szkole najczęściej muszę Uczestniczyć w jego zabawach, gdyż on sam się nie będzie bawił, do kolegów nie pójdzie, bo ja już kiedyś mówiłem o, o tych kolegach, że to jest tylko na chwilę i tylko na Kuby zasadach, więc Kuba bardziej jest z kolegami pokłócony, niż się z nimi bawi.